Witam serdecznie wszystkich mieszkańców Suwałk i okolic. Pragnę się podzielić wielką radością, że drugiego kwietnia dwa tysiące czternastego roku Kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa w Suwałkach zostanie podniesiony do godności Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Jest to spełnienie wieluletnich próśb, oczekiwań, a jednocześnie można powiedzieć w czasie nawiedzenia obrazu Matki Bożej w naszej parafii czwartego października w sposób uroczysty i oficjalny złożyliśmy do księdza biskupa Jerzego Mazura jako parafia taką prośbę, aby rozważył w ramach takiego przygotowania do kanonizacji świętego Jana Pawła drugiego możliwości podniesienia naszego kościoła do godności sanktuarium. Rada Kapłańska, stosowne, stosowne gremia kurialne podjęły pozytywną decyzję i w sposób uroczysty drugiego kwietnia zostanie to ogłoszone. drugiego kwietnia to dla nas Polaków dzień odejścia do domu Ojca Jana Pawła drugiego. Jest to zarazem ostatni dzień suwalskich Dni Świętości Życia. Zawsze tego dnia kończyliśmy te dni mszą świętą i marszem życia z północy od ojców Franciszkanów pod pomnik Jana Pawła drugiego. W tym roku z racji tej uroczystości msza święta będzie o osiemnastej w kościele Najświętszego Serca Pana Jezusa, a po nim wyruszy marsz życia pod pomnik Jana Pawła drugiego z zapalonymi świecami, zniczami, które będziemy chcieli postawić przy pomniku Jana Pawła drugiego jako nasze podziękowanie za ten przepiękny pontyfikat miłości. Sanktuarium Bożego Miłosierdzia to miejsce, gdzie Pan Bóg chce udzielać szczególnych łask wielu ludziom, tym bardzo pobożnym, którzy są czcicielami Bożego Miłosierdzia, ale również chce udzielać łask tym, którzy są na różny sposób poranieni, pokaleczeni, zagubieni, którzy gdzieś szukają na nowo drogi pojednania. Przy sanktuarium powstaje wiele pięknych, nowych wspólnot. Będą też poświęcone w czasie uroczystości inauguracji dwa nowe ołtarze. Jeden z nich poświęcony jest dedykowany patronom spraw trudnych i beznadziejnych, którzy są takimi orędownikami dla nas w sytuacjach, kiedy nie potrafimy sobie poradzić, żeby zbliżyć się do Pana Boga.
Na, tych, na tym ołtarzu będzie święty Juda Tadeusz, święta Rita, święty Ekspedyt i święty Pelegrin, patron ludzi chorych na nowotwory. Mamy świadomość, że sanktuarium to nie jest tylko sprawa parafii, ale sanktuarium otwiera się też na zewnątrz. Jesteśmy na szlaku Łagiewniki-Wilno. Mamy świadomość, że ludzie jadący do Wilna będą mogli się po drodze zatrzymać w Białymstoku, w sanktuarium u błogosławionego księdza Michała Sopoćki i u nas w Suwałkach, bo nasze sanktuarium ma mieć charakter właśnie bardzo taki otwarty na apostolstwo Bożego Miłosierdzia. Posiadamy w parafii potrójne relikwie świętej siostry Faustyny, błogosławionego księdza Michała Sopoćki i błogosławionego, a wkrótce świętego już Jana Pawła drugiego. Codziennie jest godzina miłosierdzia połączona z koronką do Miłosierdzia Bożego, z, ze stałym konfesjonałem. Jest codzienna adoracja Najświętszego Sakramentu. To miejsce, ten kościół chcemy, aby był bardzo otwarty i przyjazny dla wszystkich, którzy tego Bożego Miłosierdzia poszukują i chcą go doświadczyć. To sanktuarium jest kontynuacją tych starań, które zostały podjęte, podjęte przez mojego poprzednika, księdza świętej pamięci Jerzego Zawadzkiego, który w dwa tysiące drugim roku po profanacji Najświętszego Sakramentu, która miała miejsce w naszym kościele, chciał razem ze wspólnotą w jakimś sensie wynagrodzić, dokonać jakiegoś aktu ekspiacji. Podjęto decyzję o adoracji całodziennej w środę i piątki, o sprowadzeniu relikwii świętej siostry Faustyny. I tak się zaczęła, pozostała powołana wspólnota Apostolstwa Miłosierdzia Bożego i można powiedzieć, tak się rozpoczęła droga do sanktuarium. Nasz kościół zawsze był kojarzony z kościołem modlitwy. To był kościół szkolny, do którego wielu zachodziło przed szkołą, przed pracą, żeby się chociaż przez chwilę pomodlić. A dzisiaj, właściwie drugiego kwietnia, zostanie w sposób uroczysty i oficjalny podniesiony do godności Sanktuarium Bożego Miłosierdzia. Bardzo serdecznie zapraszam na te uroczystości, które już rozpoczną się o godzinie piętnastej, a główna msza święta Inaugurująca sanktuarium będzie drugiego kwietnia o godzinie osiemnastej. Tej mszy świętej będzie przewodniczył ksiądz biskup Romuald Kamiński, a mniej więcej o dziewiętnastej trzydzieści wyruszy marsz obrony życia pod pomnik Jana Pawła drugiego. Bardzo serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Suwałk i okolic.